Obejmując urząd burmistrza gminy Nysa, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
W Nysie na wykonanie czeka sto dwadzieścia eksmisji, we wszystkich przypadkach do lokali zamiennych.
One są w bardzo złym stanie technicznym, w większości są to lokale na terenach naszych sołectw, bez dostępu do ubikacji, bez łazienki.
Zaczynam od jedynej pani urzędującej burmistrz Jolanty Barskiej, startującej z listy własnego komitetu. Witamy serdecznie.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panom. Przede wszystkim uważam, że najlepszym pomysłem na niż demograficzny i rozwój ekonomiczny i społeczny jest tworzenie miejsc pracy. To jest jak najbardziej w naszym zasięgu, ponieważ przez ostatnie osiem lat stwarzaliśmy warunki do tego, ażeby na nowo przyciągnąć przedsiębiorców, ponieważ wiemy, że Nysa nie cieszyła się dobrą opinią, ale zbudowaliśmy dobry wizerunek miasta i dzisiaj są chętni inwestorzy, więc dlatego jest szansa na to, ażeby nowi inwestorzy, którzy pytają, którzy są zainteresowani inwestowaniem u nas na strefie ekonomicznej, inwestowali. To jest przede wszystkim szansa dla rozwoju gminy, dla poprawienia sytuacji demograficznej, bo no przede wszystkim wiadomo, że ta słabość polega na tym, że sytuacja rodziny jest mało stabilna. Jest wiele zadań do realizacji, są rozpoczęte realizacje zadań. Tutaj nasza rola polega tylko na monitoringu tych zadań, ale rozpoczyna się nowa perspektywa środków Unii Europejskiej. Utworzyliśmy partnerstwo nyskie wspólnie z gminami trzech powiatów, Prudnickiego, Głubczyckiego i Nyskiego, i w związku z tym wiele wyzwań, wiele pracy, wiele zadań do realizacji, uzbrojenie strefy ekonomicznej i wszystkie działania, które będą prowadziły do poprawienia sytuacji w zakresie rozwoju gospodarczego, a co za tym idzie, spowoduje miejsca pracy dla naszych mieszkańców.
Był to normalny zakład zatrudniający ludzi, cierpiący bez przerwy na brak rąk do pracy. Wszystko tętniło życiem.
Nysę ja uważam za upadłe miasto, które absolutnie na dziś nie ma najmniejszej szansy, żeby się podniosło, bo nie ma nic. Młodzi nie mają co szukać.
Pociąg Regio ze stacji Opole Główne, planowy przyjazd pociągu godzina dziesiąta siedemnaście, przybędzie z opóźnieniem około dwudziestu minut od planowego przyjazdu. Za opóźnienie pociągu podróżnych przepraszamy.
Jolu, szerokiej drogi do Strasburga. Janusz Smagoń.